Po śmierci papieża szybka decyzja. Trzeba jechać do najbliższego kościoła odpustowego i przyjąć Eucharystię odpustową w intencji zmarłego Ojca Świętego. Następnie zaś, po dokonaniu tego, pojawiła się kolejna myśl, że trzeba jakoś papieżowi odpłacić za to, że pozostawił nam rok odpustowy, czyli przyjąć za niego siedem kolejnych odpustów. Potem jeszcze kolejna myśl. Papież zmarł dwudziestego pierwszego kwietnia, a tymczasem na dwudziestego trzeciego kwietnia planowałem wcześniej w związku z tysiącleciem władzy królewskiej w Polsce pojechać i uczcić tę okoliczność, tak mocno zresztą związaną też i z postacią świętego Wojciecha, patrona Polski. Kupiłem więc bilety i pojechałem, wprowadzając też nową jeszcze intencję, czyli modląc się za zmarłego papieża podczas uroczystości świętego Wojciecha. No ale historia Polski jest przecież dosyć mocno związana z papiestwem, a zatem nie ma nic niewłaściwego we wpleceniu postaci jednego z odchodzących papieży w tę historię, jak i zdobyciu wówczas odpustu za niego. Gniezno przywitało mnie pomniczkiem dla ludzi morza, co uznałem za bardzo sympatyczną okoliczność oraz bardzo miłymi rozmowami ze spotkanymi po drodze mieszkańcami Gniezna. Katedra na wzgórzu Lecha to zaś coś cudownego. Jeżeli zaś chodzi o mszę świętą, to odbyła się ona o dwunastej, jako początek uroczystości świętowojciechowych trwających do końca tamtego tygodnia w Gnieźnie. Prymas Polak sprawował ją bardzo godnie w otoczeniu swoich prezbiterów, robiąc dużo łacińskich uwag odnośnie wydarzenia, które zaraz oczywiście tłumaczył na język polski. Pomyślałem sobie wtedy o nim, że jest takim kustoszem tradycji. Tradycji miejsca, które nie ma już może największego znaczenia politycznego czy duchowego, ale bez którego historia państwowości i duchowości Polski by się nie rozpoczęła. I dlatego warto kultywować tę tradycję.
Na koniec, jako że prymas ma również na imię Wojciech, pojawiła się delegacja z kwiatami, ale jak zauważyłem, poza życzeniami nikt nie sposobił się do oklasków. No, jak jest okazja, to czemu nie? W takim razie zacząłem klaskać i po chwili przyłączyły się brawa samorządowców gnieźnieńskich, bowiem w zasadzie to oni byli głównymi zaproszonymi na tę mszę w dniu wspomnienia świętego Wojciecha. Prymas Polak, jak usłyszał te całkiem solidne zbiorowe brawa, widać było, że zrobiło mu się bardzo sympatycznie. A dla mnie z kolei, jak się później okazało, była to zapowiedź tego, czego wraz z innymi doświadczę niedługo w Krakowie. Także ogólnie mogę powiedzieć, iż poprzez sytuację zakochałem się w Gnieźnie, ciekawym mieście, jego przemiłych mieszkańcach. Kolejna zaś myśl po powrocie była taka, że do tych siedmiu odpustów trzeba jeszcze dołączyć odwiedziny w Częstochowie i w Krakowie, bowiem głównymi patronami Polski są przecież Matka Boża oraz święty Wojciech, ale i święty Stanisław. A zatem trzeba dalej jechać w pielgrzymkę. I tak sobie wykoncypowałem, że skoro jest modlitwa za zmarłego papieża, to trzeba włączyć do tego i modlitwę za Kościół podczas konklawe dla wyboru nowego papieża. Że zaś wspomnienie świętego Stanisława obchodzi się ósmego maja, a zatem wcześniej trzeba przybyć na Jasną Górę, bowiem siódmego maja zaczyna się właśnie konklawę, czyli na Jasnej Górze trzeba przedtem powierzyć najpierw zmarłego papieża, a następnie konklawę dla wyboru nowego papieża. No i potem jechać do Krakowa na wspomnienie świętego Stanisława i zyskanie kolejnego jeszcze odpustu za zmarłego Ojca Świętego. No i w Częstochowie tak to wyglądało. Najpierw uczestnictwo na Jasnej Górze we mszy świętej po łacinie. I tak se pomyślałem, Ojcze Święty, tak żeś gonił tych prawicowców w kościele, a teraz oni się za ciebie modlą po twojej śmierci. Muszę też nadmienić, że wiekowy ojciec Paulin, który sprawował tę mszę świętą, mimo że z powodu wieku mylił się już czasami i przekręcał wyrazy, to jednak na koniec widać było, iż bardzo się wzruszył. Klęknął i pochylił się głęboko do samej ziemi. Potem była msza w intencji wyboru nowego papieża i wyjazd do Krakowa.
No i tutaj nastąpiły zdarzenia, które zapamiętam do końca życia. ósmego maja wspomina się bowiem dzień, kiedy w Krakowie po kanonizacji w Rzymie przeniesiono ciało świętego ze Skałki, czyli miejsca, gdzie go zabito, do kościoła na Wawelu, czyli miejsca, gdzie go uhonorowano. No i właśnie ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie siedemnastej trzydzieści miała zacząć się kolejna msza święta wspominająca to wydarzenie. Mszę sprawował biskup Jan Zając w tradycyjnych ornatach i tradycyjnej oprawie muzycznej. Było bardzo spokojnie, wręcz idealnie. Aż tu po modlitwie wiernych, to było już po osiemnastej, biskup podchodzi do mikrofonu i mówi: Habemus papam. No coś niesamowitego. Co się wtedy zdarzyło, to trudno opisać. Ludzie zaczęli klaskać, ale temu, co się wówczas mi przydarzyło, muszę poświęcić kilka słów opisu. Niespodziewana, zstępująca na człowieka radość. Nie wiadomo skąd. Zacząłem się tak śmiać na cały kościół, że ludzie z przednich rzędów zaczęli się odwracać w moim kierunku. Jeszcze dołożyłem do tego okrzyk Viva! No ale mogłem krzyknąć Vivat albo Viva il Papa. Ale nagle wpadłem w taki stan, że mi mowę zakręciło. Niemniej chyba nikt nie miał do mnie pretensji za taką donośną reakcję, bowiem po mszy świętej podeszła do mnie jedna pani, która mi dziękowała za taką ekspresję i tą radość. Ale mówię, że to było coś spoza. Bowiem gdy chciałem wyrazić do siedzących ze mną w ławce, iż oto uczestniczymy w historycznej chwili, nie mogłem prawidłowo, choć parę razy próbowałem wypowiedzieć słowa uczestniczymy. No ale osoby zrozumiały, o co chciałem im przekazać. Słowem, wszyscy obecni na sali byli szczęśliwi, bo to jakby nagle ci ludzie, którzy zdecydowali się przyjść na wspomnienie liturgiczne świętego Stanisława, mentalnie zostali nagle przeniesieni do Rzymu i udzieliły im się takie same emocje, jak tym, którzy fizycznie przebywali tam podczas wyboru papieża. Dosłownie to właśnie przeżyłem wówczas. Stan, w jaki często wpadał rzymski lud podczas wyborów Ojca Świętego. Jest zaś zresztą opisany w pewnej dawnej książce, która opowiada, jakie na wybory kolejnych papieży były reakcje ludzi, co w Rzymie stanowiło tak zwane prodigia, czyli znaki, z których wieszczono następnie, jaki będzie kolejny pontyfikat.
Czyli na ile była radość ogólna pośród stworzeń, na tyle pozytywne będą potem rządy papieskie. Z mojej reakcji wnioskuję zatem, że rządy obecnego papieża będą bardzo dobre. Jeszcze tylko dodam, że te stany ekstatyczne ludu rzymskiego przejawiały się i w takim dziwnym zwyczaju, jak ten, kiedy lud biegł rabować pałac kandydata, który właśnie został ogłoszony papieżem, bowiem on został papieżem, a więc ma dostęp do dóbr całego kościoła. To niech się teraz podzieli tym, co miał jako kardynał. Oczywiście nie ma co tłumaczyć tego rodzaju pewnego barbarzyństwa, niemniej zwyczaj ten nie był przez długi czas karany w Rzymie, bowiem właśnie traktowano go jako przejaw tej nagłej radości, która zstępuje na ludzi po wyborze nowego kandydata na papieża. Przeżyłem tę radość w katedrze wawelskiej w dzień świętego Stanisława i już wiem, co to jest. Nigdy wcześniej podczas wyborów papieskich nic takiego mi się nie udzieliło, ale teraz wiem, o co w tym chodzi. Żeby zaś jeszcze nieco unaocznić wspomniany stan euforii, to dodam, że mimo iż w pokoju, w którym wówczas mieszkałem, stał telewizor, po tych zdarzeniach, skoro tam wróciłem, przez ponad trzy godziny nie mogłem jakby zauważyć obecności odbiornika. I dopiero około dwudziestej trzeciej godziny w nocy włączyłem go, aby obejrzeć nieco wiadomości. Z samym snem było nie inaczej, bowiem nie zasnąłem aż do szóstej nad ranem, chcąc, aby ta chwila wyboru trwała. Przynajmniej tak to sobie później wytłumaczyłem. Z innych elementów świata to trzeba powiedzieć, iż niebo nad katedrą było bajkowe, zaś zachód słońca widoczny nad Wisłą z murów zamkowych miał miodowy wygląd z szeroko rozchodzącymi się promieniami. No i wiele rozmów po drodze z całkiem nieznajomymi ludźmi, którzy na ulicy wyszukiwali w komórkach kolejne wiadomości na temat aktualnie wybranego papieża. A widok z okna też miałem właściwy, bowiem zatrzymałem się u Bernardynów z widokiem na Zamek Królewski u góry, zaś poniżej na architekturę klasztorną, co wszystko razem sprawiło wrażenie, jakbym w środku Krakowa znalazł się nagle we Włoszech. Wszystko było na miejscu i o czasie. Warto zatem podejmować takie pielgrzymki dla dobra Kościoła.